Cześć! Witam Was w pierwszym filmiku z przyklejania naklejek do albumu Gru i Minionki pod przykrywką z Panini. Mam tutaj przygotowaną taką karteczkę, na której będziemy sobie zakolorywywać naklejki, które tutaj do albumu już wkleiliśmy. Więc zaczynamy. Mam dzisiaj tutaj pięć saszetek. Otworzymy je i zobaczymy, co też dzisiaj nam się trafiło. Ja najpierw otworzę wszystkie opakowania i potem będziemy zakolorowywać to, co nam się trafiło. Mam nadzieję, że tutaj nie trafimy jeszcze na jakieś powtórzenia, ale to akurat nigdy nie wiadomo. Dobra. Ok, i co to nam się trafiło? O, to jakaś specjalna naklejka. Tej nie mam na liście, widocznie będę musiała dopisać. Odkładam ją na razie na bok. Mamy naklejkę sto dwa. I gdzie my mamy sto dwa? Tu mamy sto dwa. Odkładam ją tu. Teraz mamy trzydzieści osiem. Ale te wszystkie na jedną kupę. sto sześćdziesiąt trzy, trzydzieści dziewięć, sto trzydzieści dwa, dwanaście, o tutaj u góry, sto sześćdziesiąt dziewięć, tutaj coś pod koniec, siedemdziesiąt dziewięć, to muszę sobie tu przestawić. Dobra, sześćdziesiąt jeden, to mamy tutaj, dziewięćdziesiąt dziewięć, sto czterdzieści jest tu. Teraz mamy co? osiemdziesiąt osiem, to mamy tutaj. czternaście, czterdzieści jeden, ale nam tu się pięknie porobiło. sześćdziesiąt pięć, siedemdziesiąt cztery, sto siedemdziesiąt trzy, dwadzieścia, sto sześć tutaj, sto pięć, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dwa, trzynaście i siedemdziesiąt siedem. O, super. Ale oprócz tych naklejek, my dopiero zaczynamy przygodę, mamy jeszcze naklejki w albumie. My ich jeszcze nie wyciągnęliśmy. I tutaj widzę, że jest siedemdziesiąt dziewięć i sto czterdzieści jeden. O, to nam się po... To jedną siedemdziesiąt dziewięć mogę się wymienić. I mamy sto czterdzieści jeden, tak. I na końcu też są naklejki. O, to tu mamy sto jedenaście, tak. Mamy sto jedenaście, sto trzy, sto trzydzieści trzy i siedemdziesiąt. No to słuchajcie, jak na tyle naklejek, no to super, tylko jedno powtórzenie.
Zaraz będziemy wklejać. No to zaczynamy naklejanie. Ja mam tutaj pomocnika i będziemy razem przyklejać naklejki. Zaczynamy od końca, żeby Wam nie zdradzić, co jest po kolei. sto siedemdziesiąt trzy. Tak wygląda naklejeczka.
No to dziękujemy za dzisiaj. Pa, pa!